Idź gdzie chcesz, szukaj czego chcesz, a nie znajdziesz w górze drogi wznioślejszej, ani w dole pewniejszej, tylko tę drogę Krzyża Świętego. Tomasz A. Kempis o naśladowaniu Chrystusa. A jeśli gdzieś jest strapienie i ucisk, zna je najlepiej nieczyste sumienie. Jak żelazo włożone do ognia traci rdzę i nabiera połysku, tak człowiek zwrócony ku Bogu wyzbywa się gnuśności i staje się nowym człowiekiem. Kiedy człowiek staje się oziębły, wtedy lęka się nawet niewielkiego trudu i chętnie szuka pociech zewnętrznych. Kiedy jednak zacznie siebie przezwyciężać i mężnie kroczyć drogami Bożymi, wtedy przestaje zważać na to, co przedtem było dla niego ciężarem. Rozdział piąty. O zastanawianiu się nad sobą. Nie możemy zbytnio ufać sobie samym, gdyż często brak nam łaski i zdrowego rozsądku. Niewiele mamy w sobie światła, a i to szybko tracimy przez nasze niedbalstwo. Często nie zdajemy sobie nawet sprawy z tego, jak wielka jest nasza wewnętrzna ślepota. Często źle postępujemy, a jeszcze gorzej się usprawiedliwiamy. Niekiedy jesteśmy igraszką namiętności, a bierzemy to za świętą gorliwość. Innych karcimy za małe uchybienia, a nad swoimi większymi przechodzimy do porządku dziennego. Jesteśmy wrażliwi na zło wyrządzane nam przez innych. Nie zdajemy sobie natomiast sprawy, ile zła my sami wyrządzamy innym. Gdyby ktoś należycie oceniał swe własne postępowanie, straciłby ochotę do osądzania innych.